Dzień dobry Państwu, Jan Fijor, KRYZYS 2020, doniesienia z frontu bez cenzury. O tym, co widać i czego nie widać. Zapraszam, Jan Fijor. Proszę Państwa, chaos, piekło. Wczoraj, 10 października, Rosjanie zaatakowali Ukrainę ostrym atakiem rakietowym. Zanim przejdziemy do tego głównego tematu, parę uwag. Pierwsze, chciałem Państwu przypomnieć, że zapomniałem ostatnim razem, chciałem fragment przemówienia pewnego męża stanu. Przyjaciele, walczymy o sprawiedliwą, wolną drogę, przede wszystkim dla nas, Rosjan, by skończyć z despotyzmem przeszłości. Jestem przekonany, że inne kraje i narody rozumieją, iż polityka ekscepcjonalizmu, jakakolwiek by nie była, a także tłumienie aspiracji innych kultur, narodów czy ludzi ma z natury charakter przestępczy. Najwyższy czas zamknąć ten haniebny rozdział. No to powiem Państwu, że to Putin powiedział 30 września po zakończeniu, w czasie uznania tych referendów, które są de facto nieuznane, no ale on uznał i uważa, że świat też uzna lub powinien uznać lub uzna. Nie lub, ale i uzna. I jeden cytat jeszcze taki, który żeby nam przyświecał w tych refleksjach, mianowicie: jestem kobietą, jestem matką, jestem Włoszką, jestem chrześcijanką, a więc atakują tożsamość narodową, atakują tożsamość religijną, atakują tożsamość płciową, atakują tożsamość rodzinną. My bronimy naszej wolności, ponieważ nigdy nie będziemy niewolnikami i konsumentami na łasce finansowych spekulantów. Taka jest nasza misja. Giorgia Meloni, premier Włoch. Proszę Państwa, daję ogłoszenia parafialne na początek. Osobom zainteresowanym nieruchomościami w Hiszpanii polecam prowincję Murcja, która jest odkryciem ostatnich kilku lat. Ziemia tam jest piękna, spokojna, interesująca, posiada bardzo przyjazny klimat, większy wybór nieruchomości oraz niższe ceny. Po szczegóły zapraszam do Puerto Mazaran, w Murcji właśnie, agencja Buendia, telefon plus 34 968 006 077 i adres internetowy www.immobiliariabuendia.com. No przeczytacie sobie Państwo w opisie filmu, tam będzie to zamieszczone. Przypominam, że świadomi Polacy spotykają się na rynkach polskich miast we środę o 17 i w soboty o 15. Znakiem rozpoznawczym jest sztandar biało-czerwony i litera W.
Gwiazdka już niedługo, no bo to właściwie niecałe 10,5 tygodnia. To mignie. Tym bardziej, że będziemy teraz przeżywać naprawdę gorący okres we wszystkich dziedzinach, oprócz ogrzewania. Gwiazdka już niedługo, dlatego polecam książki Akademii Młodych Milionerów. Dzisiaj chciałbym zwrócić uwagę na kilka takich książek, o których rzadko mówimy, więc przypomnę. Skarby księcia Sławomira, Pakt to jest jedna. Pakt ze smokiem to jest druga. No Mrowisko, o mrowisku mówimy częściej, więc Mrowisko to jest bestseller. To jest dla dorosłych i dla dzieci, dla wszystkich. Oraz komiks Irwina Schiffa Jak powstaje bogactwo i kiedy nie powstaje. A zatem zapraszam Państwa do Akademii Młodych Milionerów. Znajdziecie ją na stronie Facebooka. Też opisane to jest, adres opisany jest w opisie, znaczy podany jest w opisie filmu. Nie chcę mówić, bo coś niewyraźnie powiem. Czasem ostatnio coś niewyraźnie mówię. Bo czasy są niewyraźne, proszę Państwa. Przypominam też, że naszym sponsorem jest Mennica Mazowia, dealer złota, srebra i innych metali szlachetnych. Adres internetowy Mennica Mazowia przez V, jedno słowo, .pl. Mennicamazowia.pl. Przedstawiam też dzisiaj Państwu w naszym filmie firmę Fern Story. Fern Story, czyli po naszemu kwiat paproci. To jest producent i dystrybutor eleganckiej odzieży z certyfikowanych tkanin ekologicznych, bawełnianych, pomagających pokonać skłonności alergiczne czy nadwrażliwość skóry. No i oczywiście nie zapomnijcie Państwo wejść na opis naszych filmów znajdujący się poniżej tego wideo, żeby to wszystko sobie przypomnieć i właściwie odczytać. Proszę Państwa, 30 września Rosja zakończyła referenda, to już wiemy, prawda, w dwóch republikach i w dwóch terytoriach, w dwóch republikach Donbasu i dwóch pozostałych terytoriach, to jest Chersoniu i Chersonie i Zaporożu. Wyniki były do przewidzenia, przytłaczająca większość na korzyść przyłączenia się do Rosji, pomimo ostrzału obiektów cywilnych przez Ukraińców w czasie referendum. No ale to nie złośliwie mówię. Nikt z członków wspólnoty Zachodu, 20 kilka krajów, USA, UK, prawda, tam Niemcy, Australia, Nowa Zelandia i tak dalej, nie uznali tego referendum, więc może byłoby nie głupio spełnić postulat czy pomysł Elona Muska. Nie wiadomo, czy Elona Muska, może to jest postulat Pentagonu.
który brzmi mniej więcej tak, że Musk proponuje, aby ONZ żeby jeszcze raz przeprowadzić referenda pod egidą ONZ-u i jeżeli Rosjanie wygrają, Ukraina odda całe te terytorium, cały Donbas plus Cherson i Zaporoże, zrezygnuje z aspiracji do NATO oraz stanie się państwem neutralnym. Czyli, prawda, to wszystko, co Rosjanie chcieli osiągnąć w tym pierwszym uderzeniu specjalnej operacji militarnej. Teraz już nie ma specjalnej operacji militarnej. Proszę Państwa, ci w Sojuszu Zachodnim, którzy nie uznają referendów, czyli wszyscy prawie, ignorują, moim zdaniem ignorują historię, dlatego że jednak Rosjanie okupowali Donbas od czasów carów. Chruszczow dorastał w Donbasie, Breżniew też w Donbasie. Granica Ukrainy nigdy nie była, granica Ukrainy nigdy nie była granicą Ukrainy jako osobnego państwa narodowego i została wytyczona przez Chruszczowa wyłącznie w celach administracyjnych. To lata 60., prawda, tego roku. Czyli nie odbieram Ukraińcom prawa do państwa, ale oni go nigdy nie mieli, nigdy nie byli w stanie tego państwa stworzyć, tylko właściwie powstało z woli sowieckiej jako Republika Ukraińska. Po ostatnich incydentach oczywiście powróciła, po referendum zresztą, głównie po referendum, wróciła wrogość tradycyjna, historyczna, można powiedzieć legendarna wrogość między Ukraińcami a Rosjanami. Zresztą Ukraińcy mają wrogość z wszystkimi sąsiadami. Teraz oprócz nas, ale nie wiadomo jak długo jeszcze. Dzięki czemu konflikt ten nie zostanie szybko zakończony. Tak przewidują eksperci od geopolityki. Ukraińskie uprzedzenia wobec Rosji sięgają tak głęboko, że można powiedzieć, że są jakby w genotypie Ukraińców. Znaczenie referendów no, jest żadne dla nich, prawda? I czego najlepszym dowodem było, proszę Państwa, to, że zaraz po referendum Ukraińcy, nie wiadomo kto, ale podobno się przyznali, tak, to znaczy o tym przyznaniu świadczy wypowiedź czy komentarz, który brzmiał: to jest to dopiero początek. Kiedy podpalono most łączący, most nad cieśniną Kercz, który łączy Rosję z Krymem.
No więc w odwecie Rosjanie powiedzieli że też pamiętają, że się zrewanżują i w odwecie zrobili im wczoraj, czyli 10 października, naprawdę rakietową łaźnię. Co prawda TVP pisze i tam inne media głównego nurtu polskiego głównego ścieku, to mówi pan Michałkiewicz i jego sympatycy, pisze, że te media mówią, że obrona przeciwlotnicza poradziła sobie z większością tych 47 rakiet, ale to nie bardzo jest prawda. No a jeżeli nawet, to nie poradziła sobie z najważniejszymi, dlatego że nalot dokonał ogromnych zniszczeń w większych miastach Ukrainy. Zbombardowano siedzibę bezpieki. Zbombardowano siedzibę ukraińskiego CIA. To jakby zbombardowano CIA. Wyobraźcie sobie, co się stało, gdyby w Langley nagle ktoś to zbombardował. Chyba w Langley chyba się CIA mieści. Uszkodzono budynki, w których przebywają wojska NATO, wojska amerykańskie, wojska francuskie, konsulat niemiecki w Kijowie. Tak początkowo mówiono, że jakiś tam polski też, ale polskiego nie draśni, może draśnięto, ale nie ma jakichś większych skarb. To bombardowanie przypominało bombardowanie Belgradu w 1989 roku. To było naprawdę ostre, ostre strzelanie wczoraj rankiem. Żeleński przebywa w tajnym bunkrze, nie wiadomo zresztą gdzie i nie wiadomo czy w bunkrze, dlatego że ma za sobą ten zielony ekran, który pokazuje to, co jest na ekranie, czy to, co się na tym ekranie wyświetla z zewnątrz. No ale zarzut, że Rosja omijała, mimo wszystko omijała infrastrukturę energetyczną, wodną, gazową, ale trafiono w elektrociepłownię. No i tutaj zarzut, że to jest zbrodnia wojenna. Rosjanie tłumaczą, że niechcący. Proszę Państwa, angielscy specjaliści od MI6, MI6 to jest Military Intelligence chyba 6, jakiś szósty wydział, zinterpretowali to bombardowanie, czy jakby rewanż, ten rewanż rosyjski jako ostrzeżenie. No to zastanawiają się, korespondenci wojenni się zastanawiają, że aż strach pomyśleć, co będzie, jak już po tym ostrzeżeniu pójdzie właściwy atak. No, zapowiada się bardzo, bardzo brutalnie, zapowiada się przede wszystkim dlatego, że Rosjanie po referendum uznali, co oczywiście ogłosili wszystkim i wszem i ogół, że w momencie, kiedy anektują, zalegalizują aneksję Donbasu i tych terytoriów obok. Wtedy będą traktować każdy atak na ten teren jako atak na tereny państwa rosyjskiego i będą traktować agresora jako terrorystę. No to są teraz broniąc się, czy atakując ze swojego terytorium rakietami, to tworzą działania antyterrorystyczne. Putin zapowiedział bezpardonowe ataki dalsze, no jeżeli się nie dogadają. A Putin nie blefuje, jak Państwu jeszcze raz przypomnę. Ukraińcy jednak ignorują pokój nie chcą, może chcą, ale nie mogą, zdaje mi się. Rosjan denerwuje to, że Ukraińcy podchodzą do rozmów, zachęcają do rozmów, po czym się wycofują w momencie, kiedy dochodzi do rozmów. Kilka razy tak było. No największy taki plamaż był 29 marca, kiedy pod wpływem wizyty czy perswazji Borysa Johnsona wycofali się i przestali rozmawiać z Rosjanami. Noam Chomsky to jest taki, można powiedzieć, żywy komunizm. Lingwista, językoznawca, który uchodzi za mędrca, nie zna się na ekonomii w ogóle, ale na polityce się rozumie i powiedział tak, że albo będzie pokój, albo Rosjanie zrównają Ukrainę z ziemią. No ale Ukraińcy się tym nie przejmują i mówią, że tylko im potrzeba broni, amunicji i oni to załatwią. Może to jest i prawda, dlatego że pod bronią jest dużo ludzi na Ukrainie, znacznie więcej niż wojsk rosyjskich, natomiast nie mają czym strzelać. Zachód jakoś nie garnie się albo chyba się nie garnie, może nie chce. Po stronie wspólnoty, czyli tego Western Alliance, czyli Sojuszu Zachodniego, ja bym to bardziej nazwał Sojuszem Zachodnim, chociaż tłumaczą to media często jako Wspólnota Zachodnia. Nie ma ochoty do rozmów, właściwie negocjacje z żadnej strony się nie odbywają i NATO jest niejako, to, co się zmieniło, to NATO jakby weszło w grę oficjalnie już i że udział NATO jest tak widoczny, że Rosjanie uznali, że to jest wojna również ze strony NATO, co może grozić, jak powiedzieliśmy już poprzednio, ze dwa, Tydzień temu czy dwa, że to może grozić wybuchem III wojny światowej. Mam taką reklamę dla Państwa. Chcę Państwu przedstawić firmę Fern Story, czyli kwiat paproci, już wspominałem wcześniej, producenta eleganckiej odzieży wykonanej z certyfikowanych tkanin z bawełny ekologicznej. Są na to wszystkie papiery. Fern Story to rendezvous elegancji, urody i wygody. Odzież tę polecamy także osobom z tendencjami do reakcji alergicznych oraz do nadwrażliwości skóry. Ubrania z Fern Story ułatwiają oddychanie skóry i nie powodują podrażnień. Wracamy na front. Proszę Państwa, w tym kontekście zbladły, w tym powyższym kontekście, zbladły incydenty z 26 września, kiedy dwa rosyjskie gazociągi zostały uszkodzone przez wielokrotne ładunki wybuchowe w pobliżu wyspy Bornholm, duńskiej wyspy Bornholm. Ale na wodach międzynarodowych to się działo. Nie wiadomo w dalszym ciągu, kto to sabotował. Już żeśmy tu analizowali wypowiedź Bidena. Rosja oskarża Amerykę lub jej agentów. Nawet o Polsce się mówi. Doug McGregor wspominał, że Polska też mogła to zrobić, ponieważ myśmy również mieli otwarcie w tym dniu, otwarcie Baltic Pipe, tego naszego rurociągu i widocznie może, że przez nasz ten gaz nie przechodzi, bo Norwedzy zdaje się tam jakieś reglamentacje ostre wprowadzili. No to może się, że się chcieli zemścić, ale to chyba nie, chyba by tego nie zrobili nasi. To było za perfekcyjne. Proszę Państwa, i w obliczu tych sabotaży świat się dziwnie zachowuje, dlatego że najważniejsze, oczywiście poza tym Zachodem, który potępił i potępia, ale wiadomo, jaki oni reprezentują interes, to wszyscy ci alternatywni, Chiny, Indie i na przykład ta organizacja szanghajska, organizacja współpracy, czy nawet BRICS, bronią się przed krytyką Rosjan, to znaczy nawet zapierają się przed krytyką Rosjan. Równocześnie Niemcy, proszę Państwa, zaczynają poprzez Erdogana, premiera Turcji, premiera Turcji, oraz przez księcia Sulejmana z Arabii Saudyjskiej wysłali Putinowi gałązki oliwne, to znaczy takie jakby sygnały o tym, że się chcą porozumieć. No niestety globaliści bardzo pilnie strzegą, żeby Niemcy z Rosją się nie dogadały. Uważane jest to za atak w globalizm, atak w politykę zagraniczną Waszyngtonu, No i nie, że w tej sytuacji nie zawahają się i globaliści, i Waszyngton, i Amerykanie przed zniszczeniem Niemiec, a nawet Unii Europejskiej. No jest też, zaczyna się w takim razie zaogniać konflikt między Europą a Stanami Zjednoczonymi. Krążą też nieoficjalne pogłoski, to chyba 2 dni temu czytałem, że rosyjskie okręty podwodne okrążają sieć europejskich podmorskich rurociągów i gazociągów z zamiarem ich zniszczenia, gdyby NATO zintensyfikowały działania wojenne przeciwko Rosji. Gdyby Rad NATO się teraz włączyło do działań, już tak siły NATO, to wtedy Rosjanie mają wysadzić te rurociągi. No w zemście za to, że im wysadzono Nord Streamy, za które zapłacili 11, które kosztowały 11 miliardów, ale zdaje mi się, że zapłacili za to też Niemcy, albo może tylko Niemcy. No krążą również pogłoski, proszę Państwa, że Rosja i Iran udoskonaliły technologię impulsów elektromagnetycznych EMP, która umożliwia im demontaż niezbędnej infrastruktury, w tym sieci elektrycznej, cytuję, i wodociągowej. No i te wydarzenia wskazują, że nie tylko Chiny i Rosja ze swą technologią hipersoniczną, ale i inne kraje tego nowego świata, tego wschodniego świata, mają zdolności wyrządzania szkód zachodniemu sojuszowi. A jak chodzi o Iran, to jeszcze mają te kamikadze, te drony kamikadze, które są oczywiście bardzo i bolesne, i przykre, i niestety dramatycznie skuteczne. Proszę Państwa, to na razie chyba tyle, jeśli chodzi o to, co się dzieje dzisiaj na froncie. Nie wiadomo, dzisiaj pewnie będzie coś nowego. Dzisiaj to jest, czyli nagrywam 11, czyli we wtorek. Prawdopodobnie będziecie to Państwo słuchać albo późnym wieczorem dzisiaj, albo wcześnie rano we środę. Życzę wszystkim miłego tygodnia i no, miejmy nadzieję, że będzie zmierzało ku lepszemu. Do widzenia. Pa.